Witam wszystkich w kolejnym odcinku workshopu, czyli serii, gdzie pokazuję Wam, jak między innymi malować figurki. Dzisiaj zabierzemy się za Adeptus Mechanicus Kastelańskie Roboty, czyli wpadamy do Warhammera czterdzieści, zostaniemy tam nieco na dłużej, ponieważ przez dwa odcinki będziemy zajmowali się oto tymi właśnie robotami. Ale najpierw, zanim zajmiemy się nimi, zajmiemy się podstawkami, ponieważ jak pewnie doskonale wiecie i widzieliście z różnego rodzaju prac, to podstawki tworzą klimat samej figurki. Jeśli ta figurka zostanie postawiona na byle jakiej podstawce, no to generalnie cały czar pięknie pomalowanej figurki pryska. Tak więc dzisiaj zajmujemy się tymi dwoma podstawkami. Aby zasięgnąć nieco inspiracji, pokażę Wam swoje dwie wcześniejsze figurki. Jedna figurka wykonana jest dosyć prostą techniką i dosyć prostą metodą, a dokładnie za pomocą farbki teksturalnej. Tak będzie wyglądała nasza pierwsza figurka finalnie, a druga figurka będzie już nieco taka bardziej wymagająca pracy, ponieważ zrobimy takie elementy niby powyginanego betonu. Dobra, czyli najpierw dbamy o swój warsztat pracy, żeby nie pobrudzić sobie trolla. Do wykonania pierwszej podstawki będziemy potrzebowali pędzelka po to, żeby nałożyć pierwszą brązową farbkę o nazwie dziwnej, jak to by inaczej było w przypadku palety Cytadeli, Mourfang Brown. Jest to kolor bazowy, a druga rzecz, której będziemy potrzebowali, to szpatułka, którą nałożymy farbkę teksturalną o kolorze marsjańskiej gleby. Do zwykłej farbki bazowej będziemy oczywiście używali kubka z wodą. Do wszystkich osób, które piszą mi, dlaczego nie rozcieńczasz tutaj farbki woda, rozcieńczam, ale poza kadrem. Aby umilić Wam nieco malowanie, co jest miłe same w sobie, zróbcie sobie też herbaty, bo trochę to zajmie. Na początku przykryjcie brązową farbą, ale jakoś niespecjalnie musicie się super starać, całą powierzchnię malowanej figurki i w momencie, kiedy to już przykryjecie i wyschnie bardzo dobrze, co też jest bardzo ważne, będziemy nanosić na to farbkę teksturalną. A robimy to w dużej części po to, że kiedy zaczniecie nanosić farbkę teksturalną, ona na samym początku przykryje Wam całość tejże figurki, ale później zacznie pękać. Jak zacznie pękać, to będzie coś widać. No to fajnie byłoby zadbać, żeby było widać coś brązowego. No nie wiem, nigdy na Marsie nie byłem, ale jakoś tak kojarzy mi się. Tada! Po pewnym czasie macie podstawkę przykrytą brązową farbą, to teraz czekamy, aż ona dobrze wyschnie i za chwilę będziemy już jechać z farbką teksturalną. Dobra, to teraz będziemy zaczynali magię. Bierzecie swoją szpatułkę i zaczynacie po prostu powoli umieszczać tą farbkę. Nawet nie bójcie się, nawet w dużych ilościach. Ona jest taka naprawdę dużo, dużo, dużo gęstsza. Nie bójcie się, jak to będzie nierówne. Ba, nawet to jest bardzo dobrze widziane, żeby ta farbka była gęsta, żeby zostały Wam jakieś takie większe gluty.
Yy, ponieważ no, są jakieś takie, wiecie, wzniesienia, inne rzeczy. Ta farbka, w zależności oczywiście od warstwy, będzie Wam troszeczkę długo, długo schła, ale kiedy już ją zrobicie, czyli dobrze to wszystko rozprowadzicie sobie, ona Wam pięknie popęka. No i fajnie, żeby były jakieś takie, wiecie, górki, dołki, dolinki. To już po prostu jest Wasza wyobraźnia, jak chcecie, żeby ta Wasza powierzchnia Marsa w tym wypadku wyglądała. Po wszystkim powierzchnia, na którą nałożyliście farbę teksturalną, wygląda mniej więcej tak, więc jak sami widzicie, mamy różnego rodzaju takie górki, dołki. Pamiętajcie, że kiedy zauważycie po pewnym czasie od nałożenia tej farby, że jednak chcielibyście tutaj dołożyć, nie róbcie tego, ponieważ jeśli dołożycie, porobią się takie dwuwarstwowe gluty, które po prostu będzie schło jedno na drugim i po prostu ta farbka będzie Wam odpadać. Jak już nałożycie, no to w tym momencie umarł kot w butach, zostawcie to i czekajcie na finalny efekt, czyli teraz będzie działa się magia. Farbka zacznie nam pękać, ale ten proces trwa dość długo, więc, więc zajmujemy się drugą figurką, ale tutaj tak łatwo nie będzie, bowiem robimy rozwalony beton i w tym celu będziemy potrzebowali zwykłego, prostego korka. Ja akurat swój korek wziąłem jako taką wykładzinę podpodłogową, ale korek właściwie możecie wziąć skądkolwiek, byle był taki właśnie, nie wiem, w miarę cienki. Więc mamy już korek, do tego wszystkiego będziemy potrzebowali kleju, żeby go e, przykleić, taki wiecie, zwykły, prosty, uniwersalny, polimerowy, nie wiem, butaprenowy, co tam, cokolwiek macie, żeby po prostu kleiło plastik z jakimś takim elementem korkowym. Do tego wszystkiego spoiwo lutownicze, które będzie nam imitowało wystające druty z tego betonu i takie szczypczyki, żebyśmy mogli te druty zainstalować w korku. Najpierw będziemy robili od taką zwykłą, prostą wydzierankę, czyli robimy sobie pierwszą warstwę, czyli wydzieramy sobie taki korek, nie, absolutnie nie musi on być e, jakiś, wiecie, e, bardzo dokładnie zrobiony, ponieważ to będzie taki wystający beton, więc to musi być troszkę poszarpane, więc absolutnie nie ma problemu, żeby teraz trochę naśmiecić. Trudno, mamy, żony, mężowie Wam wybaczą. Mamy sobie taką na razie pierwszą warstwę. Drugą warstwę robimy w taki sam sposób, tylko z dużo mniejszych kawałków. Ja te kawałki sobie zrobiłem wcześniej i po prostu układamy sobie na razie od po prostu, żeby stworzyć naszą kompozycję rozwalonego betonu. No i sprawdzamy, jeśli będziemy usatysfakcjonowani tym rozwalonym betonem, to możemy przystępować już do klejenia. Pamiętajcie kleić w dobrze wietrzonych pomieszczeniach, bo ja zazwyczaj o tym nie pamiętam, a później mnie łeb boli. No i teraz, jak zwykle, trzeba będzie czekać, aż nam to wyschnie. W tym wypadku będziemy czekali, aż nam wyschnie klej, a potem wjedziemy z czarną farbą na ostro. W międzyczasie możemy spojrzeć na naszą podstawkę marsjańską. Nie, ona ciągle nie wyschła. I jeszcze długo będzie schła. No to jedziemy z farbą.
No i proszę, farba nam już wyschła, a teksturalka nie, ale już wygląda lepiej. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak uruchomić suchy pędzel. Tak więc bierzecie sobie farbę Ulthuan Grey, już taki całkiem konkretny, duży pędzel do właśnie metody suchego pędzlowania. Maczacie, wycieracie i zaczynacie pędzlować. Wszystko na poszczególnych konturach, tak żeby za chwilę ukazał nam się ten porozwalany betonik. Tada! Mamy już całkiem nieźle wyglądający beton, to teraz pora na wystające druciska. Najpierw trzeba sobie kilka wcześniej przygotować. No a teraz trzeba to tu, to tam powbijać w tenże miękki korek. No i można powiedzieć, że już podkładka taka betonowa z wystającymi elementami jest gotowa. I tak wyglądają dwie podstawki obok siebie. Jedna, którą widzieliście już przed chwilą, a druga już ta marsjańska. Już nam wszystko ładnie popękało, aczkolwiek to jeszcze nie jest do końca suche. Myślę, że następnego dnia bym mógł się zabrać za nie, takie dry brushowanie o dużo jaśniejszym odcieniu, dzięki czemu te takie popękane elementy nie, wyglądałyby jeszcze ładniej, zostałyby jeszcze uwypuklone, ale myślę, że już nawet taki efekt wiele osób po prostu zadowolił, bo wygląda to całkiem nieźle. Jak sami widzicie, to brązowa farba, która była malowana na samym początku, no to tutaj nam teraz też ładnie spoziera, a nie mamy takiej niedokończonej figurki czarnej. Więc mamy już takie dwie podstaweczki, ale chcę Wam pokazać jeszcze coś dzisiaj, bo do farbek czy do po prostu brei teksturalnych zaliczamy również taki szary element, którego czasami używam, który jest w stanie nam wykonać taką nierówną powierzchnię. Nanosi się ją w ten sam sposób, czyli taką metodą szpatułkowania. I to właśnie dzięki tej farbce teksturalnej podstawki do moich latających krasnoludów z Age of Sigmar wyglądają tak ładnie, przynajmniej według mojej opinii i tych ludzi, z którymi grałem. Kurczę, pograłbym sobie znowu w Sigmara. Tak więc, moi kochani widzowie, idźcie robić swoje fantastyczne rzeczy przy figurkach, malujcie, róbcie podstawki, róbcie scenerię i co najważniejsze, po prostu dobrze się bawcie. W następnym odcinku zajmiemy się tymi robocikami i zrobimy z nimi naprawdę fajne rzeczy. Ale to już w następnym miesiącu, czyli tak naprawdę już niedługo. Pamiętajcie zasubskrybować ten kanał, abyście nie przegapili kolejnego odcinka. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!